Witam dzieci naszych. No to już jest kolejny rok, który tak szybko nam przebiegł. Dużo osób odchodzi od nas, kończy naszą tutaj naukę, u nas pobyt. Dziękujemy im za to, że wytrwali w tych trudnych chwilach swoich, że musieli tutaj robić różne zajęcia, przygotowywać się do zajęć na następny dzień, wykonywać czynności samoobsługowe, które posłużą im w następnych dniach swojego pobytu na pewno w domu. Życzę wspaniałych chwil w życiu dalszym, słońca, dobrych ludzi wokół, no i wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Teraz oddaję wychowawcom głos.
Chętnia nie ma, jest gdzieś Kasperek. Jest. Gratuluję ukończenia pierwszej klasy. Otrzymujesz dyplom dla najmilszego chłopaka i świadectwo, proszę bardzo, ukończenia klasy pierwszej. Brawo! Mariuszek Borowiec. Mariuszku, dyplom za wzorowe zachowanie i zaangażowanie w życie szkoły. Gratuluję ukończenia szóstej klasy. Proszę bardzo, świadectwo. Sebastian Surowiec.
Brawo!
Gratuluję, kończysz szkołę podstawową, już ode mnie odchodzisz do innej pani. Proszę świadectwo. Konradek Śledź. Chodź, Konradek. Chodź, chodź. Na środek, na środek.
O, brawo, Konradek.
Trzeciej klasy. Dyplom dla najmilszego chłopaka, najfajniejszego chłopaka w klasie u nas i w całej szkole chyba.
No i tego, co chodzi ciągle w koszulach.
I Michałek Król. Chodź, Michał. Proszę, dyplom za wzorowe zachowanie i zaangażowanie w życie szkoły. I odchodzisz ode mnie, kończysz szkołę podstawową, tak? Do gimnazjum. Tu jest świadectwo. To jest opinia dla babci tam. Gratuluję i życzę miłego dnia, tak?
Zapraszam teraz drugą klasę gimnazjum. Adam Bęben.
Dla Adasia świadectwo, gratuluję. I, i dyplom. Są w życiu chwile, które na zawsze w pamięci zostają i choć czas przemija, one nie mijają. I są osoby, które raz poznane, bywają w życiu niezapomniane. Dyplom i tytuł dobrego kolegi dla Adasia Bębna.
Ile jeszcze tygodni?
Ewelinka Gawlik. Gratuluję Ewelince. Ewelinka otrzymała promocję do klasy trzeciej. Świadectwo. Jeszcze poczekaj. I dyplom dla Ewelinki Gawlik i tytuł milutkiej koleżanki. Za uśmiech, pogodę ducha i dobre zachowanie.
Brawo! Brawo! Nie, to mamie daj.
Proszę. Krzysiu Gołąbek. Gratuluję mojemu Krzysiowi do klasy trzeciej promocja. Świadectwo i dyplom dobrego kolegi. Nie odejdzie. Chodź. Cześć. Michałka Kota nie ma. To ja może... Pani Anetka Gora jest. Zabierze później dla Michałka. Sara Słapek. Gratuluję. Świadectwo proszę uprzejmie. I również tytuł milutkiej koleżanki dla Sary Słapek za uśmiech, zaangażowanie w życie artystyczne szkoły oraz dobrą frekwencję. Marta Starba. Brawo! Świadectwo proszę. Przyjazny uśmiech, zaangażowanie w życie artystyczne szkoły oraz dobrą frekwencję. Dyplom i tytuł milutkiej koleżanki. Proszę uprzejmie.
Zapraszam uczniów klasy trzeciej. Piotruś Papież, poproszę tutaj do mnie. Proszę, Piotr, kończysz gimnazjum, tak? W przyszłym roku już proszę bardzo. Piotr, popatrz, masz jeszcze dyplom za wzorową frekwencję. Miałeś bardzo wysoką frekwencję w tym roku.
Brawo!
Gratuluję. Mateusz, proszę.
Mateusz, spotkamy się w przyszłym roku. Gratuluję, Mateusz. Również otrzymujesz dyplom za wzorową frekwencję, bardzo wysoką, dziewięćdziesiąt osiem procent tutaj masz. Janka Zdziwisz. Osiągnięć tutaj w nauce i w sporcie, tak? I tu otrzymujesz dyplom właśnie za wzorową frekwencję i dobre wyniki. Gratuluję jeszcze raz. Rafał. Również Rafał. Gratuluję. I tutaj otrzymujesz też dyplom za wzorową frekwencję w tym roku szkolnym. Mamy jeszcze dwa dyplomy dla naszej Agusi. Agusia, cieszymy się, że dołączyłaś do naszej społeczności szkolnej i tutaj nadajemy Ci tytuł najmilszej dziewczyny w szkole. I jeszcze Kasia. To są dwie uczennice, które dołączyły w trakcie roku do naszej klasy. Chodź, Kasieńka. Kasiu, również gratuluję. Dziękuję, że byłaś z nami. Tak. Że dołączyłaś do społeczności szkolnej naszej i również otrzymujesz dyplom tutaj za piękny uśmiech i jesteś najmilszą koleżanką i dziewczynką w szkole. Proszę bardzo.
Ja zapraszam uczniów już troszkę poważniejszych ze szkoły przysposabiającej do pracy. Tam poważniejszych. Poważniejszych. Zapraszam Sylwię Banach. Otrzymujesz również dyplom za wzorowe zachowanie, aktywny udział w życiu szkoły oraz bardzo dobrą frekwencję. Proszę. Zapraszam Ewę Skrzątek. Otrzymujesz bardzo dobre świadectwo i dyplom za wzorowe zachowanie, aktywny udział w życiu szkoły oraz bardzo dobrą frekwencję. Piotr Tomaszewski. Proszę, tu jest dla Ciebie świadectwo. Oraz dostajesz dyplom za wzorowe zachowanie i aktywny udział w życiu szkoły.
Yy, Michał Karbowniczek. To ja pójdę, nie, nie, on nie, nie da rady, ja pójdę do niego. Oraz dyplom za wzorową frekwencję, uśmiech i pogodę ducha, której mu dzisiaj zabrakło. Gratuluję. No i Mariusza Skrzątka nie ma, nie ma, to już zjemy. Tak? Czekaj, to chodź tu, wręczę.
Dla sąsiada.
No to wręczę ci na twoje świadectwo. Dla Mariuszka, to jest dla niego świadectwo. No i też również dyplom za wzorowe zachowanie, pogodę ducha. Proszę, jeszcze raz mu pogratuluję ode mnie.
Zapraszam uczniów klasy trzeciej A. Jako pierwszego poproszę Pawła Stępnia. Paweł również dyplom za wzorowe zachowanie, pracę na zajęciach, aktywny udział w życiu szkolnym oraz służenie pomocą. Dyplom. I jeszcze dostajesz drugi dyplom za bardzo dobrą frekwencję. Teraz poproszę Ilonkę Ziomkowską. Słucham? Ilonka kończy szkołę, dostaje świadectwo, dyplom za wzorowe zachowanie, pracę na zajęciach i kulturalną postawę i dostaje książeczkę pamiątkową. Proszę bardzo. Zapraszam Paulinkę Nowak. Paulinka również kończy szkołę. Dostaje świadectwo ukończenia szkoły, proszę bardzo. Dyplom za wzorowe zachowanie, pracę na zajęciach, aktywny udział w życiu szkolnym, kulturalną postawę oraz służenie pomocą. I książeczkę pamiątkową gotować. Poproszę Damiana Orańca. Damianek dostaje świadectwo ukończenia szkoły, dyplom za wzorowe zachowanie, pracę na zajęciach, aktywny udział w życiu szkoły oraz służenie pomocą. I również książkę pamiątkową. Będziesz robił sałatkę.
E, ucznia... Tak, dziękuję bardzo. E, Marka Łukowskiego to nie ma, Ewelinki też nie ma, to ja dziękuję.
Zapraszam uczniów klasy trzeciej B. Zapraszam do mnie Jeżyczka Wesołowskiego. Gratuluję, Jeżyczku, kończysz szkołę. Tu dostajesz świadectwo ukończenia szkoły i dostajesz od nas piękną nagrodę, żebyś nas mile wspominał i o nas nie zapominał, tak? E, no, no. Zapraszam teraz pana Mateusza Kasaka. Tak samo Mateuszek otrzymuje świadectwo ukończenia szkoły, otrzymujesz pamiątkową książkę. No i życzę Ci wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Brawo!
Mariuszek Klusek, ale chyba nie dojechał jeszcze. Dobrze. Teraz poproszę pana Marcina Formę. Gratuluję Marcinku ukończenia szkoły. Też dostajesz świadectwo, książeczkę pamiątkową i, i wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Zaczyna się dla Ciebie nowy etap w życiu. Poważny, dorosły, więc wszystkiego najlepszego od nas wszystkich. Jeszcze pan Łukasz Kasak. Tak samo otrzymujesz świadectwo. Życzę Ci wszystkiego najlepszego. Dorosły, poważny dla Ciebie. Pamiętaj o nas. No nie, jeszcze tylko. Mariuszek Stępień, zapraszam. Mariuszek jeszcze nie kończy szkołę. Jeszcze się nie żegnamy, ale na razie dziękujemy za ten rok. Dostajesz świadectwo i dyplom za wzorowe zachowanie, aktywny udział w życiu szkoły oraz kulturalną postawę. Proszę bardzo.